Albert Einstein powiedział kiedyś, że szaleństwem jest robić ciągle to samo i oczekiwać innych rezultatów. To tak jakby 2 plus 2 nagle miało dać na przykład 44. No szanse na to są naprawdę znikome. Aby zmienić wynik, należy zmienić działanie. I jest to jak najbardziej logiczne i niby wszyscy o tym wiedzą, a jednak ciągle spotykam ludzi, którzy chcą coś zmienić w swoim życiu, ale nie chcą zmienić swojego postępowania. Jacek Walkiewicz na swoim fenomenalnym wystąpieniu na konferencji TEDx powiedział, że od ponad 20 lat, odkąd pracuje jako psycholog, ciągle widzi ludzi bijących głową w mur, którzy są wiecznie zdziwieni, że ich głowa boli, a mur w dalszym ciągu stoi. Obecnie to, co sprawdzało się jeszcze 10 czy 15 lat temu, po prostu nie działa. Kiedy tradycyjne działania reklamowe są coraz mniej skuteczne, a klienci coraz bardziej wyedukowani i bardziej wymagający, należy szukać innych sposobów. I tu nam właśnie z pomocą mogą przyjść proste zasady networkingu. Networking to m.in. umiejętność budowania wartościowych relacji biznesowych. To jedna z najskuteczniejszych obecnie metod pozyskiwania nowych klientów oraz przekształcania wartościowych kontaktów na długotrwałe kontrakty. Coraz częściej specjaliści od marketingu dowodzą, że relacje w dzisiejszych czasach są ważniejsze niż kiedykolwiek. Umiejętność budowania pozytywnych relacji to obecnie jedno z najważniejszych kryteriów doboru pracowników na stanowiska menedżerskie. Handlowcy z takimi kompetencjami są liderami sprzedaży, a właściciele firm doskonale dają sobie radę nawet w dobie kryzysu. Brak tej umiejętności może powodować frustrację i ciągłe kręcenie się wokół własnego ogona. Networking jest również jednym z najtańszych sposobów pozyskiwania klientów oraz najłatwiejszym sposobem na ich lojalność. A nauczyć się go może każdy i to bardzo szybko. Niestety do tej pory nie uczono tej umiejętności ani w szkole, ani na studiach. Nie było na ten temat żadnych kursów, szkoleń ani warsztatów. Z umiejętnością budowania pozytywnych relacji ludzie się nie rodzą, tak jak nie rodzą się z umiejętnością posługiwania się językiem obcym. Ale jak już wcześniej mówiłem, tego można się nauczyć. I o tym właśnie chciałbym Ci opowiedzieć na naszym najbliższym Forum Efektywnego Biznesu, na które bardzo serdecznie zapraszam Ciebie oraz Twoich znajomych i Twoich partnerów biznesowych. Pozdrawiam i do zobaczenia. Ireneusz Osiński.